Związane z Nowoczesną. Ja powiem Państwu szczerze, dzisiaj tu przyszedłem nie z jakiejkolwiek partii, jestem tylko i wyłącznie wolnym obywatelem. I chciałbym się tutaj zwrócić trochę nietypowo jako pedagog, bo ja wreszcie jestem dumny z młodzieży, która się tu pojawiła. Ja bardzo proszę o oklaski dla młodych ludzi, którzy tu dzisiaj są. I chciałbym wam powiedzieć, kochani, zwłaszcza młodzi, ja miałem 25 lat, kiedy był 89 rok, czyli przez 25 lat, przez ćwierć wieku wiem, czym jest prawdziwy socjalizm i czym są sądy socjalistyczne. Chociaż sam nie doświadczyłem tego w jakiś sposób bezpośredni, to jednak doskonale wiem, jak każdy ten, kto przeżył te lata i wie, jak wygląda kraj, w którym sądy nie działają tak, jak powinny, a stają się sądami na telefon, bo to jest skandaliczne, co powiedział Ziobro, co powiedziała pani premier Szydło, że teraz nie będzie sądów na telefon. Dopiero teraz będą sądy na telefon. I chciałbym wam powiedzieć jedno. Jeżeli tu wszyscy jesteśmy, to przede wszystkim walczymy, może trochę o siebie, ale przede wszystkim o was, o waszą przyszłość. I chciałbym, żebyśmy wszyscy walczyli o przyszłość tego kraju. Ja chciałbym w tym kraju naprawdę umrzeć, w kraju, który będzie wolnym. Dziękuję wam bardzo za to.
Wolne sądy! Chcemy weto! Wolne sądy! Sądy! Chcemy weta! Wolne sądy! Chcemy weta! Wolne sądy! Chcemy weta! Wolne sądy! Chcemy weta! Wolne sądy! Chcemy weta!
Dobry wieczór Państwu. Mam na imię Kamila. <clears throat> Czy słychać mnie? Dobry wieczór. Mam na imię Kamila, mam 35 lat, urodziłam się w 82 roku i nie sądziłam, że przyjdzie mi przeżywać to, co przeżywali moi rodzice, dziadkowie, pradziadkowie i tak dalej. Sięgając do roku 80, do lat 60., 50., 30., do pierwszej wojny światowej. Nie sądziłam. Wstyd mi za to, że nie uczymy się historii. Wstyd mi za to, że dzieciom teraz będzie się podawało wygodną historię, kaczą opowieść.
Nie wiem ile, bo z matmy miałam kiepskie stopnie, ale jest nas tutaj mnóstwo. Dzięki, dzięki kochani, wszystkiego dobrego, wygramy to! Chcemy weta! Wolne sądy! Chcemy weta! Wolne sądy!
Chcemy weta! Wolne sądy! Chcemy weta! Wolne sądy! Chcemy weta! Wolne sądy! Chcemy weta! Wolne sądy! Chcemy weta! Wolne sądy! Chcemy weta! Wolne sądy! Chcemy weta! Wolne sądy!
Dzisiaj zbieramy podpisy pod dwoma petycjami. Pan prezydent ma w tej chwili kilkanaście dni na decyzję w sprawie weta. I dobrze by było, żeby przez te kilkanaście dni spłynęło do niego najwięcej jak się da petycji zbiorowych, indywidualnych, maili. Te petycje dwie, jedna pana Kosiniaka-Kamysza, druga przygotowana przez konstytucjonalistkę współpracującą z Komitetem Obrony Demokracji od samego początku, panią doktor Annę Chorążewską. Te dwie prosimy, żeby podpisać jedną i drugą. Te dwie wyślemy, ale niezależnie od tego na wydarzeniu tym Łańcuch Światła umieścimy taki wzorcowy tekst, który można dowolnie przerobić i wysłać jako e-mail, jako podpisany indywidualnie z rodziną, ze znajomymi. Niech ich zaleją petycje. Pani Ania Chorążewska nam mówiła, to jest najlepsze narzędzie konstytucyjne, petycja obywatelska, która powinna się pojawiać w każdej takiej trudnej sytuacji.
Ja bym jeszcze dodał jedną rzecz, ponieważ tutaj jedna petycja jest przy rowerze tutaj podpisywana, z drugą podobno ludzie krążą, natomiast tą drugą, tą pana Kosiniaka-Kamysza można też podpisać w internecie. Link jest wystawiony.
Zapewne pamiętacie, doszło tam do incydentów, gdzie doszło do zatrzymania m.in. wybitnych ludzi Solidarności jak Władysława Frasyniuka, ale również innych uczestników tej miesięcznicy. Znaczy może nie miesięcznicy, konmiesięcznicy. Proszę Państwa, adwokatura warszawska, a my jesteśmy solidarni z tym środowiskiem, w przypadku, gdyby podobne incydenty miały miejsce na terenie naszej miejscowości, naszego regionu, adwokaci bielscy, Wadowic, Cieszyna, Żywca, Suchej, Oświęcimia gotowi są w każdej chwili udzielać jakiejkolwiek pomocy bezpłatnej, żeby nie było najmniejszej wątpliwości.
Służymy Państwu, nie Państwu, żeby Was ten nieszczęśliwy los nie spotkał. Na szczęście u nas miesięcznic nie ma. Ale gdyby taka sytuacja miała miejsce, ja w imieniu Rady Adwokackiej informuję Państwa, że jestem w każdej chwili do dyspozycji na ulicy 3 Maja 19/5, gdzie jestem codziennie w Radzie Adwokackiej i w przypadku, gdyby jakiekolwiek sygnały były w zakresie prześladowań w stosunku do obywateli naszego miasta, jesteśmy gotowi. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy! Nie poddamy się! Nie poddamy się! Szanowni Państwo, tak jak tutaj koledzy wcześniej mówili, mamy wolny mikrofon, może ktoś chciałby jeszcze...
I to nie jest żaden powód do dumy, bo nasze pokolenie strasznie zawaliło sprawę. Nie wiem, czy to kwestia tego, jak się wychowywaliśmy, czy tego, jaki był przekaz medialny, ale wielu moich rówieśników jest uprzedzonych do polityki. Uważa, że to jest coś brudnego, że w to się lepiej w ogóle nie mieszać, że wszyscy mówią to samo. Nie, wcale nie. Niedokonywanie wyboru jest najgorszym możliwym wyborem i to jest strasznie przykre, że my w tak dramatycznych okolicznościach musimy się o tym przekonywać. Dzisiaj, jak szłam tutaj na protest, mijałam ludzi, którzy siedzieli w kawiarniach, szli na jakieś imprezy, bawili się, odpoczywali, w końcu są wakacje. I jest mi po prostu bardzo przykro, bo ci ludzie zrozumieją, jak wiele stracili, nie będąc tutaj, jak wiele po prostu zaprzepaścili dopiero za jakiś czas i to będzie przerażające doświadczenie. Dziękuję Państwu bardzo.
Wolność, równość, demokracja! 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 Proszę Państwa, ja po tym wystąpieniu mam taką refleksję dla nas wszystkich, a szczególnie dla młodych. Teraz przyszły takie czasy, że mamy szansę na tak piękny życiorys. Mamy szansę. To tylko od nas, od naszej postawy zależy, czy on będzie piękny, czy nie. Wolne sądy! Chcemy weta! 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 Wolne sądy! A teraz A teraz, proszę Państwa, rozejdźmy się w pokoju, zostawiając światła wokół sądu. Otoczmy sąd światłami, nie zastawiajmy drzwi przede wszystkim. Starajmy się też nie zastawiać bardzo chodnika, żeby ludzie mogli przejść. Spróbujmy pójść naokoło. Aha, proszę Państwa, my będziemy tutaj codziennie. Codziennie o 21:00 do odwołania zapraszamy. Do odwołania. Nie wiem, trudno powiedzieć tutaj o zwycięstwie, ponieważ trudno uwierzyć, że pan prezydent akurat przychyli się do naszych próśb, natomiast będziemy tutaj do odwołania codziennie.
Szanowni Państwo, jeszcze taka gorąca prośba organizacyjna. Jeśli ktoś ma gołe świeczki, tea lighty, tak zwane podgrzewacze, gorąca prośba o kładzenie ich z daleka od muru, jeśli zabraknie miejsca na śmietnikach znajdujących się przed wejściem głównym, po lewej i po prawej stronie.
I odsuwamy się, chodź.
Tam jest kawałek blachy. Jeśli tam zostawicie swoje świece, nic się nie wydarzy, a nie chcemy, żeby nas ktoś aresztował za niszczenie mienia.
Drzwi sądu muszą zostać wolne.
Jak jej nie dasz rady postawić, to ja ją
Dzień dobry.
Przywiązany do drzewa po prostu. Albo siedzi.
Ja się bałam. To tak człowiek, wiesz, myślał, że przesadzam, nie?